Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, zapraszając na lekcję poświęconą Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. Utwór ten, uważany za arcydzieło polskiej literatury, wydany został w Dreźnie w 1832 roku, czyli w 10 lat później w stosunku do drugiej i czwartej części Dziadów. Jego powstanie jest związane z dwoma wydarzeniami historycznymi. Pierwsze z nich to proces filomatów i filaretów, a drugie wybuch i klęska powstania listopadowego 1830 roku. Oraz fakt, że Adam w nim nie brał udziału. Zacznę od tego drugiego wydarzenia. Zastanawiam się, dlaczego poeta, który był przecież wielkim patriotą i uważał się za wieszcza narodowego, nie podjął walki w takim narodowym zrywie. Biografowie piszą na ten temat różnie. Jedni twierdzą, że nie zdążył przekroczyć granicy zaborów, a wiemy, że przebywał w tym czasie w Wielkopolsce, czyli w zaborze pruskim. Inni twierdzą, że mógł przekroczyć granicę zaborów, że miał wszystko przygotowane przez przyjaciół i transport, i pieniądze, jednak zabrakło mu odwagi. Był tak bardzo pogrążony w lękach, że nie potrafił zdobyć się na wielki czyn. Na dodatek przebywał między innymi w Śmiełowie, w dworku, gdzie dzisiaj mieści się jego muzeum, i romansował z żoną oficera, który w tym czasie walczył. Trzeba dodać jeszcze, że jego starszy brat Franciszek, który miał pewną fizyczną ułomność, podjął walkę. Był on zawsze wzorem dla Adama, zawsze zachowywał się tak, jakby Adam sam tego od siebie oczekiwał. Był odważny, zdecydowany, przyjmował bohaterską postawę już od najmłodszych lat i sprawiał, że Adam odczuwał ogromne kompleksy. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Otóż chciałabym, żebyście sobie wyobrazili, jak wielkie wyrzuty sumienia musiał mieć ten poeta i jak ogromny wstyd odczuwał z tego powodu, że nie zdobył się na udział w powstaniu listopadowym. Uznał, że musi walczyć za pomocą pióra. W liście do Joachima Lelewela napisał: To dziełko uważam jako kontynuację wojny, którą teraz, gdy miecze schowane, dalej trzeba piórami prowadzić. To koniec cytatu.
Zatem Dziadów część trzecia Adama Mickiewicza to utwór, który jest walką z caratem, walką za pomocą pióra. Dotyczy on procesu filomatów i filaretów. Na początku mamy dedykację narodowej sprawy męczennikom, czyli wszystkim tym, którzy stracili zdrowie i życie w wyniku tego procesu. Proces był zainicjowany przez senatora Nowosilcowa, który był prawą ręką cara i chciał zabłysnąć wobec władcy. Aresztował ponoć już młodzież w szkołach podstawowych. No i doszło oczywiście do młodzieży na Uniwersytecie Wileńskim. Nikt nie wiedział, nie znał właściwie powodu, dla którego jest aresztowany. Wszystko było tajne, nie informowano o niczym rodzin, torturowano więźniów i wywożono na Sybir. Tak to wszystko wyglądało. I Adam również był jednym z więźniów, tylko jemu udało się wyjść już po 6 miesiącach, dzięki pewnym znajomościom. Ale może na dzisiaj dosyć plotek o Adamie Mickiewiczu, plotek w cudzysłowie, bo nigdy nie wiadomo, ile jest prawdy w tym, co piszą biografowie, a listy samego poety są zagadkowe i można je różnie interpretować. Namawiam Was do przeczytania tego dzieła, chociaż wiem, że nie jest to dla Was wielka przyjemność. Jest to ogromny trud, wysiłek intelektualny, a przede wszystkim emocjonalny, bo tam jest zawarta tak silna dawka prawdziwych emocji, że może to człowieka młodego przerastać i ja to w pełni rozumiem. Myślę, że ten punkt kulminacyjny jest wielkiej improwizacji, ale jednak ten fragment jest dla mnie najcenniejszy. Na razie tyle o Dziadów części trzeciej. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na następne lekcje. Do zobaczenia.